No siema, tutaj znowu ja, Luko Strzelec. Co by tu wam dzisiaj powiedzieć? No dzisiaj w sumie bardzo informacyjny odcinek. Pójdę sobie na jakiś międzyświat, żeby tak na sucho nie rozmawiać. Nie wiem w sumie, czy nie będąc skupionym, znaczy czy potrafię się skupić na dwóch rzeczach, a no zobaczymy. Chciałem wam dzisiaj ogólnie trochę historii poopowiadać, ponieważ i tak raczej już na tym kanale oglądają tylko, że tak powiem, no nie wiem, no najwierniejsi chyba mogę tak powiedzieć, no na pewno ci, którzy oglądali od początku, więc mogę tutaj przynudzać, bo wiem, że ten, kto będzie oglądał ten odcinek, to raczej go obejrzy. A mam dzisiaj do opowiedzenia w sumie taki bardzo ciekawy temat. To będzie ogólnie teoria, ale ona będzie bardzo prawdopodobna, w sensie... Co ja tak nic nie... Aha, dobra, nieważne. W sensie chciałem wam powiedzieć, dlaczego ja sądzę, że w tę grę nigdy nie wiem, nie mówcie mi już. Dlaczego nie grasz tyle osób co kiedyś, bo wierzcie mi lub nie, ci co może ktoś jest jednak nowy jakimś cudem, no ta gra kiedyś miała swoje 5 minut wbrew pozorom. Naprawdę ta gra była na trochę, no powiedzmy, no trochę sławna i byli ludzie, którzy naprawdę ładowali w to wypłaty, że spędzali nad tym, no w sumie dzisiaj też są, co ja robię, dużo osób, które dalej spędzają no, długie, długie godziny w tą grę, ja na przykład już nie. Gram raz na jakiś czas, a tu tydzień pogram, a tu 2 tygodnie nie gram i tak różnie to bywa, ale tak już swoją drogą. Dlaczego uważam, że ta gra już nie ma tylu graczy co kiedyś? Bo wbrew pozorom nie jest to powiązane, czekajcie, to się nagrywa, nagrywa się. Nie jest to powiązane z tym, że ta gra teraz jest jakoś strasznie, nie wiem, niegrywalna, ponieważ ja na przykład uważam prywatnie, że nie jest teraz ona taka zła i... Ale uwierzcie mi, gram w tą grę od początku jej istnienia i uwierzcie mi, że wiem, co mówię. Ludzie, którzy odchodzą, bo mówią, że ta gra zmieniła się na gorsze, oni mówią sentymentem. I to jest zrozumiałe, ponieważ w naszych ogólnie odczuciach zawsze gra jakaś, jeżeli cokolwiek się w grze zmienia, to my to odbieramy negatywnie i mówimy zawsze, o, kiedyś to było. To już mam wrażenie, że nie tylko gracze, ale no mentalność naszego narodu jest ogólnie taka, ale to w sumie to ta gra nie jest tylko polska i dużo ludzi ogólnie tak uważa. A z takich twardych dowodów, znaczy dowodów, no w sensie powodów, dlaczego w tą grę nie gra już tyle co kiedyś, Bigpoint ogólnie nie potrafi się reklamować. Jeżeli chodzi o marketing, ta gra leży. Jeżeli chodzi o, nie wiem, no balance team, nie wiem, no ogólnie chodzi o grę samą, to mówię, no nie jest aż tak źle, naprawdę nie gra się w tą grę aż tak strasznie, no jest spoko jak dla mnie. No ale no nie potrafią chłopaki z Big Pointu reklamować swojej gry, no niestety, no nie oszukujmy się. Zobaczcie sobie, jak mi nie wierzycie, czasy 5.0 to chyba było, czy 5.5 już?
Komu płacili za granie w tę grę? I Samu na przykład grał, ktoś tam jeszcze, mi chyba PR tam ogólnie mówił, kto jeszcze inny grał w to, ale ogólnie nawet ten jeden dobry przykład Isamu. No Isamu to jest raczej topka, jeżeli się nie mylę, czy no nie, no raczej topka jest dalej, no, a przynajmniej wtedy był. Kurde, starczył się jeszcze, dziad trafił, no by to rok bił. No i co? No i jemu płacili. Przepraszam za te przeciągnięcie i w ogóle, ale to wiecie, jak to jest odcinek na spontanie. I tu nie ma żadnego <laughs> scenariusza w ogóle, żebym jeszcze miał czas na to. No i co? No i kiedyś dużo osób w tą grę grało. No mówcie co chcecie, no bardzo dużo osób w tą grę grało. Kiedyś pamiętam swojego czasu, nawet na 4.0 levelach, kiedy to było ohohoho x lat temu. Naprawdę bardzo dużo osób można było znaleźć do drużyny, do porobienia międzyświatów, do bractwa, no forum nawet polskie było, no teraz to już niestety, no. Też kiedyś ogólnie arenka, nie wiem czy ktoś jeszcze pamięta, raczej większość graczy, że była nie taka podzielona, tylko były normalnie 4 tryby. Niektórzy myślą, że to jest zmiana na jakieś, nie wiem, jakieś takie o, ciekawsze losowanie. Nie, to jest zmiana dlatego, żeby ktokolwiek jeszcze mógł zagrać w PvP, jeżeli ktokolwiek jeszcze tutaj w to PvP gra. Dlatego też ogólnie rozstrzał rank jest inny. O właśnie, kiedyś jak się grało PvP, to naprawdę znajdowało tą grę szybko, no i grałeś na graczy tego samego poziomu, ponieważ nie musiało ci dobierać dużo silniejszych albo dużo większych rangą od siebie przeciwników, ponieważ mogło ci dobrać z tego, co jest, że tak powiem, z twojego poziomu, ponieważ tyle grało graczy, że zawsze ktoś z twojego poziomu grał. I jednak to nie było jakiś duży problem znaleźć ogólnie ci przeciwnika. No i co tu jeszcze mogę powiedzieć? No, głównie według mnie to chodzi o reklamę, naprawdę, to tak 80%, jak nie 90% ogólnie powodów, dlaczego ta gra już nie wygląda tak jak kiedyś, w sensie chodzi mi o liczbę graczy, to jest reklamowanie się, no to no szanujmy się, no widzieliście gdzieś, żeby ktoś tą grę reklamował, oprócz, nie mówimy tu oczywiście o ludziach, którzy grają w tą grę i no i mają powiedzmy już kanał, ale nagrywają tylko z niej, na przykład ja, no. Ja swojego czasu miałem tam jakieś wyświetlenia, niektórzy nie pamiętają, ale mój poradnik do craftowania itemów na 5.5 chyba teraz, nie wiem, czy ma już 20 tysięcy wyświetleń, czy nie ma 20 tysięcy wyświetleń. Ale no trochę ludzi to oglądało, no ale no tak czy siak to nie nazwałbym jakoś, nie wiem, promowanie tej gry, ponieważ oglądały to osoby, które raczej już... O Jezu, co to za ping? Oglądały to raczej osoby, które już tą grę znały i szukały poradników, albo nowe osoby, ale w żadnym stopniu to nie trafiało do osób, które były, nie wiem, no niezwiązane z tą grą. Jakbym powiedział, ale kamyków, a jakbym powiedzmy nagrywał, nie wiem, no jakiegoś poem na przykład i nagle przeszedł na DSO i miał powiedzmy te 20 tysięcy wyświetleń, no to już by można, ja pierdzielę znowu tak, że to już można by powiedzmy jakoś to traktować jako, nie wiem, no promocję tej gry, ponieważ no, na pewno z tych te 20 tysięcy osób to nie byłyby tylko gracze z Drakensanga, tylko osoby jednak z PoE, powiedzmy, którzy ewentualnie, czy potencjalnie przyszli zobaczyć i może ktoś z tego grona zagra, nie? No ale niestety, no nieważne ile ktoś by robił wyświetleń na DSO, no to jednak no nie sprowadzi to lepszej, większej publiki, jeżeli on nagrywa tylko DSO. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi. A Bigpoint już nie reklamuje się u dużych youtuberów, ani no w sumie nie widziałem, żeby jakakolwiek promocja tej gry była. Kiedyś ta gra chyba nawet dostała jakąś nagrodę za bycie najlepszą grą przeglądarkową, o ile się nie mylę. No bo nie każdy pamięta, ale kiedyś DSO było na przeglądarkę. No i faktycznie, jakby tak pomyśleć, to ta gra, jeżeli chodzi o przeglądarkę, no to kurde, no grubo jak na grę przeglądarkową. No tak to co, no dzisiaj DSO już się topnieje, no zostali tylko ci gracze, co grali, nie ma żadnej promocji, no w sumie promowania tej gry, dlatego nie dochodzą nowi gracze i tak zostaje tylko to community, które topnieje z roku na rok i topnieje, i topnieje, i topnieje. Coraz więcej ludzi posługuje się sentymentami, mówią kiedyś to było, teraz to nie ma i nie grają. No i coś mi się wydaje, że no to już jest równia pochyła tej gry. No nie chcę tu źle mówić o tej grze, ponieważ no ją lubię, no ale no taka jest prawda, no Bigpoint mi nie płaci w żaden sposób za promocję, zresztą głupotę by zrobił, gdyby mi zapłacił, ponieważ no ja nie docieram do nowych osób, jak to mówiłem. Wezmę za jakąś większą <clears throat> esencję, bo nie chce mi się teraz z tym bawić, powiedzmy. Może się skupię na czas bossa? Zresztą, co ja się tam będę skupił, jak nie zrobię, to nie zrobię. O kurde, nie spojrzałem się na ten. Myślałem, że jeszcze ten strażnik trochę ustoi. W ogóle nie wiem, czy to szczerze zrobię, bo nie chodziłem nigdy solo tutaj na ten poziom, a nie mam jakiegoś dobrego konta aktualnie. No i co wam mogę powiedzieć? Dobra, chyba zrobię. Wiem, że mi to zaraz przejmie. Ale powiedzmy, że... Kurde, nastakuję tego buffa dzisiaj, czy nie? O kurde, no tak, zapomniałem, że tego gada on będzie przywoływał jeszcze. Zabiłem go? Zabiłem go, dobra. Sorry, że tak się skupiam, ale <laughs> wierzcie mi lub nie, ale naprawdę nie chodziłem solo jeszcze chyba na niego na wylewie. Czy rozlewie. Kurde, się zapatrzyłem. Ponieważ no jednak gram z Playerem i Bobkiem, którzy no jednak trochę w to grę grają. No w sumie ja wróciłem do tej gry, to gramy takie trio, można powiedzieć. O, to se postał strażnik. A może chociaż trochę postał? Dobra, chyba... Dobra, już chyba zrobię po prostu to, co teraz robię. Casting do końca. Wiem, że to jakąś golemiadę odstawiam, ale no mówię, no nie mam dobrego konta aktualnie. Najlepsze konta, jakie miałem w tej grze, to były czasy 5-5 końcówka, ponieważ no wtedy naprawdę mogłem się pochwalić, że mam dobre konto. Pokończone kamyki, pokończone bony. Hop. A.
No i chyba padasz. Nie, jeszcze skok. No kurde, nie miałem skoku? Myślałem, że już mam, ale golemiada. Uff. No więc... Nie wiem, ogólnie to jeszcze myślałem, żeby nagrywać trochę z innych gier mimo wszystko. Wiem, że już mówiłem to tysiąca lat, ale no była mafia, no zresztą widzieliście, jakie na mafii były wyświetlenia, ale o dziwo nie przeszkadzało mi to ani trochę, ponieważ no mówię, ja zawsze jak byłem mały, to chciałem mieć 1000 subów, to już pewnie może wam opowiadałem to, że no kiedyś na YouTubie się wyświetlało w komentarzach 999+ i <laughs> fajnie to wyglądało, jak ktoś miał 1000 subów, to już miał tak naprawdę, wiecie, no najlepszą tą ikonkę, no teraz nie ma takiego poglądu niestety na YouTube. Zaczerpnął kakawy. No i no to już było zbędne. Później zacząłem nagrywać, bo zauważyłem, że ludzie to oglądają, bo zacząłem od jakichś kodów promocyjnych, czy od innego gówna, już nie pamiętam nawet. Później były jakieś streamy za czasów, kiedy miałem jeszcze internet dobry, w sensie miałem dobry internet, no. Nie był tak oblężony, no teraz chciałem robić streamy, ale no niestety nie mam światłowodu, ponieważ zostałem na niego oszukany. Podepnął mi dopiero za rok. Nie wiem, czy kiedyś opowiadałem tą historię, czy nie, może kiedyś opowiem. Może porobię jakieś testowe streamy na jakimś stoppingu, ale zobaczymy, czy coś będzie się dało na tym zrobić. Z takich jeszcze pierdół informacyjnych, bo wiem, że teraz i tak oglądają ludzie, tylko którzy, no, że tak powiem, już najtwardsi widzowie, to myślałem, że może jakieś Q&A zrobić, jakieś pierdoły przez te wszystkie lata, bo ja nie pozapominałem tych wszystkich filmów. Będę jakieś na streamie w sumie dużo odpowiadałem na pytania, ale nigdy się, tak w sumie nic, nikt o mnie nie wie tak naprawdę, z tego co myślałem na YouTubie. Nie to, że jakoś, nie wiem, turbo mi zależy teraz jakoś się wszystkim mówić co i jak, ale no, jeżeli ktoś jest ciekawy, to może być. Może zrobimy taki odcinek, nawet chyba na pewno. Reaktywuję Discorda, ponieważ on był fajny, wam powiem, te memy, co były wrzucane. Wiem, że tam mało ludzi wchodziło, ale głównie mi chodzi o te memy i że tam ludzie coś pisali. Nawet spoko to było. Nawet ten Discord ogólnie taki, jaki był, mi się bardzo podobał, tak szczerze. Nie wiem, kurde, muszę PR-a, nie wiem, nie pamiętam, jak się robiło te trwałe linki ogólnie na Discorda. Jeżeli weźmie i zrobi tego linka, to wam tutaj wrzucę. No i pomyślałem, żeby... A właśnie, co ja mówiłem, że na samym początku, że ta mafia ogólnie, no mi się podobało nawet jak te były te 100 czy 200 wyświetleń, ponieważ dla mnie to i tak był szok, że 200 osób ogląda, jak ja gram. Wiecie, o co chodzi? To jest takie no nie do pomyślenia. Jak zawsze mi się wydawało, że w klasie jak jest 30 czy tam 20 osób, to już jest dużo osób, nie? To 200 osób patrzy się, jak grasz. To dla mnie było fajne, wam powiem. Nawet nagrywanie dla 10 osób. To było kilku ludzi, którzy naprawdę czekało na te odcinki. No i co? No nigdy z YouTube'a dużo nie zarobiłem. Tyle co tam wam się chwaliłem, że tam kilkaset złotych przez te 3 lata czy coś, to jest...
A to zresztą wiecie, no polski YouTube jest niedofinansowany, zresztą nigdy mi nie zależało, żeby to jakoś z tego kokosy były. Była możliwość partnera YouTube'a, to sobie aktywowałem z ciekawości, <laughs> żeby głównie przez te tajemnice. Zawsze pamiętacie, co się było młodym, to myślało się, ty, o to za łapki są pieniądze, o coś tam, coś tam, ile tak naprawdę się zarabia i tak nigdy się tego nie wiedziało. Zawsze byłaby spekulacja albo wierzenie na słowo jakimś youtuberem, którzy się tym chwalili w internecie. A ja chciałem mieć, wiecie, tak na 100% to wszystko wiedzieć. Dostałem ogólnie od YouTube'a te wszystkie informacje, czarno na białym, tak w końcu się dowiedziałem wszystkich tajemnic, nie? No ogólnie fajna sprawa bycie partnerem YouTube'a. Dostajesz list z Irlandii, który musisz potwierdzać swój adres zamieszkania, ponieważ YouTube ma chyba europejską siedzibę w Irlandii. Mi się wydaje, no, chyba stamtąd dostałem ten list. I ogólnie potwierdzasz, aha, numer konta chyba jeszcze musiałem potwierdzić właśnie tym listem i że mieszkam tu, gdzie mieszkam ogólnie, nie? Coś w tym stylu. No fajne to było, mam pamiątkę sobie tam jakoś, powiedzmy, mam sobie jakiś śmieszny mały kanał na YouTubie, nawet spoko to jest. Zawsze znajomi się dziwili, że ktoś to ogląda, to gówno, <laughs> się gówno, no, nie były takie złe filmy, no nie oszukujmy się, no. Nie były jakieś wybitne, nie były jakieś super jakościowo, zawsze miałem mikrofon z dykty, komputer zresztą też, a w sumie teraz dopiero mam jakiś tam spoko nawet komputer, mikrofon planuję kupić. Ogólnie myślałem zmienić trochę te DSO, zacząć nagrywać, kurde, jak tą mafię, jakieś gierki czy coś tam, nawet dla tych 100 czy 200 osób, mam to w dupie. Nie chce mi się nagrywać na siłę Drakensanga, którego nikomu się już nie chce grać. Dla większej ilości osób, niż nawet dla tych paru osób inne gierki. Nawet z Lola coś rzucę, coś śmiesznego, coś z ekipą, coś co się będzie działo. No nie wiem, no może ktoś jeszcze kiedyś to poogląda, coś się jeszcze muszę ruszyć z tym kanałem. Ogólnie aktualnie też pracuję, no teraz na przykład nagrywam dla was, która jest godzina? No prawie 23, no. No jednak po pracy. No i jak jest praca, to wiadomo, no pracuje się cały tydzień, w weekend gdzieś się chce wyjść ze znajomymi, no nie ma kiedy tego nagrywać. Głównie najwięcej nagrywałem na YouTube jak między szkołą a pracą. Był taki rok, gdzie <laughs> totalnie nic nie robiłem, uwierzcie mi, ale no siedziałem w domu i nic nie robiłem. No tylko tyle, że coś tam, wiecie, dorywczo gdzieś tam coś poszedłem, czy coś porobiłem, a tak oficjalnie nigdzie nie byłem zatrudniony. Max gdzieś w maliny poszedłem, czy gdzieś tam, wiecie, jakieś dorywcze prace. Ale no to był bardzo leniwy okres w życiu <laughs> i wtedy najwięcej nagrywałem mimo wszystko, to wtedy byłem systematyczny, no. Fajne nawet takie pogadanki. Szkoda, że to nie jest live, to może byśmy, nie wiem, byście się coś popytali. No tak czy siak jeszcze wrzucę takie filmy, nawet spoko. Mi się podoba coś takiego. No nic, to by było na tyle. Może, no to siema w sumie.